Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Pomachamy? Jedną łapką, drugą łapką. Czekaliśmy na Państwa cały rok. Bardzo dużo dobrego Państwu słyszałyśmy w ostatnich dniach, ale przede wszystkim zapraszamy na nasz występ, tak? Tak?
Widziałem babcię Zosię. Niziutkim ukłonem, ukłonem radości witamy serdecznie zebranych gości. Są takie dwa dni, jedyne dni w roku. To święto babci i dziadka, zawsze kręci wokół. O tym ważnym święcie wszyscy pamiętali. Dla naszych gości pięknie zaśpiewamy.
Buziaki do siebie odwracamy w parach.
Basia, Basia.
Raz, dwa,
Kwiatuszkami w głowie. Na głowie.
Raz, dwa, obrót. Haczyk, haczyk.
Raz, dwa, obrót. Ręce łapiemy. Koło. Koło. Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Jagódka, Jagódka, Sonia, Miłek, Miłosz.
Babcia z dziadkiem dziś świętują, wszystkie wnuki więc pracują. Zepnął kózę każdy w kątku, psy pilnują dziś porządku. W kuchni błyska mrówka je ze wnusia babci mrówkę piecze. Wnusia już podaje kapcie. Bardzo kocham swoją babcię.
Wszyscy. Dzisiaj
Smutki też, święto dziadków ważna rzecz. Jest taka jedna pani, co u mnie fory ma, bo zawsze jest na luzie, to właśnie babcia ma. Jest taki jeden pan, przystojny jak James Bond, to dziadek mój kochany, nie znacie go, to błąd. Nowoczesna babcia nie założy kapcia, woli getry od spódnicy i gdy zje ciasto, zaraz ćwiczy. Zamiast chlemu z czekoladą jabłka i sałatę zjada, kiedy proszę przebrać lalę, babcia mówi po serialu.
Moja
Babcia lubi śpiewać, moja babcia lubi grać. Lubi czytać dobre książki, a w niedzielę dłużej spać. Prawda, że to babcie muszą ciągle w kuchni stać. Smażyć placki, jajecznice i ubrania nasze prać. Prawda, że to babcie muszą ciągle w kuchni stać. Smażyć placki, jajecznice i ubrania nasze prać.
Moja babcia
Jest zadbana i ubiera modnie się. Chodzi często do fryzjera i wspaniale trzyma się. Prawda, że to babcie muszą ciągle w kuchni stać. Smażyć placki, jajecznice i ubrania nasze prać. Bo nieprawda, że to babcie muszą ciągle w kuchni stać. Smażyć placki, jajecznice i ubrania nasze prać.
A ja
Kocham swoją babcię i pomagam ciągle jej. Chcę, by długo była młoda i żyło się lżej. Prawda, że to babcie muszą ciągle w kuchni stać. Smażyć placki, jajecznice i ubrania nasze prać. Prawda, że to babcie muszą ciągle w kuchni stać. Smażyć placki, jajecznice i ubrania nasze prać.
Kajtuś.
Jestem sobie wnuczka mała, moja babcia jest wspaniała. Mam tuzin. Tyle zabawy, wyliczanki, umne statywanki, umne wierszyki. Zawsze zgrabnie piłkę łapie, aż się na nią gapią gapią. Zimą bierze mnie na narty. Kocham babcię, to nie żarty.
Ciasto dla
Upieczemy z babcią ciasto dla mojego dziadka. W środku będą konfitury, z wierzchu czekoladka. A na czekoladzie warstwa ubitej śmietany. I to wszystko dziś dostanie dziadek mój kochany. Będą kwiaty z życzeniami, 100 lat zaśpiewamy. I prezenty bardzo piękne dziś dziadkowi damy. Będzie bardzo pyszna cytrynowa czekoladka. Nie zapomnieliśmy z babcią, że dziś jest Dzień Dziadka. Kochani, dziś okazja rzadka, mamy Dzień Babci oraz Dziadka. Jak wiecie, jest ich razem czworo, co można sprawdzić, gdy się zbiorą. Wciąż mówią wtedy o tych latach, gdy jeszcze dzieckiem był mój tata. A nasza mama bez swych lalek do łóżka iść nie chciała wcale. A teraz jak ten czas wciąż leci, cieszą się dzieci swoich dzieci. Myślą, widząc ich gromadkę, że miło być babcią i dziadkiem. Więc dziś spróbujcie zapamiętać, czym są dla dziadków ich wnuczęta, więc pięknej szansy nie przegapcie, kochajcie dziadków swych i babcie.
O dzisiejszym
Święcie wszyscy pamiętali, dokładnie się przygotowali. Są tu niespodzianki przez dzieci zrobione, wielką starannością wszystkie wykończone.
Brawo!
Zimowy walczyk na dziś młody, tańczy go stary, tańczy go młody. Babcia z rondelkiem, dziadek z fajeczką, wnuczka z pajacem, wnuczka z laleczką. Babcia z rondelkiem, dziadek z fajeczką, wnuczka z pajacem, wnuczka z laleczką. Zimowy walczyk słychać dziś wszędzie, chyba przebojem zimy tej będzie. Śpiewają dziadek, babcia i mama, śpiewają wszyscy, śpiewam ja sama. Śpiewają dziadek, babcia i mama, śpiewają wszyscy, śpiewam ja sama.
Proszę Państwa, to koniec naszego występu. Przed nami słodkie ciacho, ale przedtem życzymy Państwu wszystkiego, co najlepsze. Zdrówka, tak?
Tak.
Miłości, szczęścia i bardzo dużo buziaków.
Tak. Tak.
Przyślijcie. A teraz serdecznie zapraszamy na coś słodkiego.
A my dziękujemy wszystkim babci, wszystkim dziadkom.
Dziękujemy.
Żania.